Komentarze, opinie, a przede wszystkim pytania, na które odpowiedzi nie są łatwe. Szymon Wojteczek, witam Państwa. Zaczynamy debatę telewizyjną, podczas której poruszymy te kwestie i zagadnienia, które dotyczą bezpośrednio Starachowic, a także i powiatu starachowickiego. Pytania do debaty zostały sformułowane na podstawie bieżących problemów i wydarzeń dotyczących miasta Starachowic oraz powiatu. Do udziału w pierwszej części debaty zaprosiliśmy przedstawicieli trzech partii politycznych z naszego regionu. Witam w studiu pana Marka Materka, przewodniczącego koła imienia Roberta Schumana w Starachowicach, Platforma Obywatelska.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Witam również pana Andrzeja Dudę, pełnomocnika oraz dyrektora biura europosła Jacka Włosowicza, Solidarna Polska.
Witam pana, witam państwa.
Witam również pana Krzysztofa Makowskiego, który reprezentuje Ruch Palikota, oddział w Starachowicach.
Witam pana, witam państwa również.
Przed rozpoczęciem debaty przeprowadziliśmy losowanie, podczas którego rozstrzygnięto, który z dzisiejszych naszych gości będzie odpowiadał w kolejności na wszystkie zadawane pytania jako pierwszy, drugi i jako trzeci. I jako pierwszy na każde zadawane pytanie będzie odpowiadał pan Marek Materek z Platformy Obywatelskiej, jako drugi będzie odpowiadał pan Andrzej Duda z Solidarnej Polski i jako trzeci będzie odpowiadał pan Krzysztof Makowski z Ruchu Palikota. Każdy z panów ma maksimum cztery minuty czasu na odpowiedź na pytanie. Przejdźmy zatem do pierwszego pytania tej debaty. Zacznijmy od finansów. Jak oceniłby pan kondycję finansową miasta Starachowice, biorąc pod uwagę realizację budżetu tego w dwa tysiące dwunastym roku i obecną wysokość zadłużenia miasta, która wynosi prawie pięćdziesiąt dwa miliony złotych? Czy w tym momencie, biorąc pod uwagę takie dane finansowe, mieszkańcy mogą być spokojni o to, co dzieje się w Starachowicach? I na to pytanie jako pierwszy odpowiada pan Marek Materek z Platformy Obywatelskiej.
To zadłużenie miasta jest dla każdego duże. I tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że ono jest bardzo duże. Jednak trzeba sobie zadać pytanie, z czego ono wynika i skąd się wzięło, tak?
Tak.
Mamy sytuację taką, że większość samorządów w chwili obecnej boryka się z problemami finansowymi. Głównie wynika to z tego, że samorządy w ostatnich latach mnóstwo pieniędzy inwestowały jako wkład własny do projektów realizowanych ze środków unijnych czy z innych projektów szwajcarskich czy norweskich. W przypadku Starachowic, w mojej ocenie, um, oprócz tego, że pieniądze szły na wkład własny, mamy do czynienia z sytuacją, że wiele pieniędzy, sporo środków było wykorzystywanych do realizacji zadań, które gmina realizowała w stu procentach z budżetu miasta. Przez co środki te były inwestowane, no, przykład Galeria Handlowa Skałka, tak?
Tak.
Kilkanaście milionów złotych, czternaście milionów złotych wydanych przez miasto z pieniędzy podatników, tak?
czternaście dokładnie. Mhm.
Ale nie ma żadnego dofinansowania ze źródeł zewnętrznych. To samo lodowisko, które nie było bezpośrednio przez miasto finansowane, tylko przez spółkę, E, sto tysięcy ponad wydane i tak naprawdę wiemy, jak to lodowisko skończyło, tak? Teraz już właściwie nikt o nim nie pamięta, ale te pieniądze zostały wydane.
Skończyło, tak. Nie pamiętam.
Grosz do grosza, a składa się ta suma pięćdziesiąt dwa milionów złotych, czyli tego zadłużenia miasta. Czy mieszkańcy mają się czego bać? Nie jestem... Myślę, że nie, nie musimy jako obywatele miasta być w sytuacji takiej, że, że musimy się bać, dlatego że ta sytuacja jest podobna do innych miast. Oczywiście musimy uważać, a raczej samorządowcy muszą uważać na to, żeby nie przekroczyć tego dozwolonego progu, ale w przypadku na przykład sąsiedniego Skarżyska Kamiennej to nasza sytuacja jeszcze jest w miarę korzystna, dlatego że tam zadłużenie jest jeszcze większe, no i to wynika, z tego wynikają również problemy z bieżącymi płatnościami, których musi dokonywać miasto.
Większe, większe, tak.
Także chyba tyle w tym temacie.
Pan Andrzej Duda, proszę odpowiedź na to pytanie.
Szanowni Państwo, rzeczywiście sprawa zadłużenia Starachowic nie jest kwestią prostą ani jednoznaczną. Tutaj dobrze byłoby przytoczyć pewną statystykę. Otóż na koniec dwa tysiące dwunastego roku zadłużenie Starachowic wyniosło pięćdziesiąt jeden milionów sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Zadłużenie Skarżyska Kamiennej wyniosło sto dwanaście milionów sześćset dwadzieścia tysięcy, a zadłużenie Końskich wyniosło sześćdziesiąt jeden milionów siedemdziesiąt tysięcy. Czyli widać tutaj bardzo wyraźnie, że w Starachowicach nie jest może dobrze, ale w porównaniu z innymi miastami ta, ta sytuacja nie jest, nie, nie jest taka zła.
Najgorsza.
Przeglądając dość uważnie budżet Starachowic, czy, czy budżety sąsiednich miast na tyle, na ile jest to oczywiście możliwe, można z łatwością zauważyć, gdzie, gdzie jest największy problem, tak? I, i cóż, w Starachowicach wydatki na administrację, Straż Miejską i monitoring wynoszą trzynaście milionów sto osiemdziesiąt siedem tysięcy, w Skarżysku Kamiennej wynoszą dziewięć milionów czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące i w przeliczeniu na jednego mieszkańca, mieszkańca Starachowic ta administracja kosztuje każdego mieszkańca dziewięć procent, w Starachowicach, w Skarżysku jest to pięć i pół. Czyli widzimy, że to jest duża kwota i to jest ten kierunek, w którym należy, należy coś podziałać. Tak? Ta różnica jest dość spora, tutaj nie mamy jeszcze precyzyjnych danych, danych z Końskich. Druga część pytania, czy mieszkańcy Starachowic mogą się czuć bezpiecznie, tak? No ja uważam, że jeżeli się uda coś zrobić z tą kwestią budżetu, czyli te sprawy zostaną w jakiś sposób uregulowane, zamknięte, to jak najbardziej tak, mogą się czuć bezpiecznie.
Tak? Rozumiem. Teraz proszę odpowiedź pana Krzysztofa Makowskiego z Ruchu Palikota.
To by było.
Tak, my uważamy w ten sposób, że ta granica pięćdziesięciu dwóch milionów, która w tej chwili jest, to jest już taką praktycznie górną granicą, której miasto większej może nie udźwignąć. Jest to duży problem, problem, który tak naprawdę to zagraża obsłudze mieszkańców, zagraża wszelakim inwestycjom w mieście, które mogą się w tej chwili nie odbywać z tego względu, że miasto musi zadłużenia swoje spłacać. No, miasto nie może zbankrutować, nie może upaść, także będzie się to odbijać w jakiś sposób. No. Czy mieszkańcy mogą spać spokojnie?
Jest to temat w tej chwili bardzo ciężki. No tak jak powiedzieli koledzy, na pewno mogą, bo nie jest to jakieś zagrożenie jakąś katastrofą czy inną, inną rzeczą. Czyli mogą spać, tylko po prostu odbije się to w tej chwili na, na życiu naszym mieszkańców Starachowic, z tego względu, że nawet takie rzeczy jak koszenie trawników czy, czy wywóz śmieci stają pod, pod, pod bardzo dużym, yy, bardzo dużym po prostu znakiem zapytania.
Znakiem zapytania.
Tak, mogą się te inwestycje po prostu nie odbywać lub przewlec w czasie, yy, budowa dróg nowych, chodników. Yy, czy te pieniążki były dobrze spożytkowane? Na pewno część tak, bo były to pieniądze przeznaczone na, na na przykład drogę, na remont drogi, odcinków drogi Lubienia Starachowice, która w tej chwili jest taką kluczową drogą, która łączy nas z drogą dziewięć. Są to pieniądze dobrze przeznaczone moim zdaniem. No, czy, czy, czy kanalizacja na przykład południa, no były to pieniądze może no, część wydanych dobrze, no część może przeinwestowanych. No, taka sprawa. No, uważam, że jeżeli będzie w tej chwili władza dobrze rządzić, to, to nie jest to duży dług. Damy radę to, damy radę to spłacić.
Skłonny do spłacenia.
No.
Rozumiem. Kolejne pytanie również dotyczy kwestii finansowej. Z czego według Pana wynika zadłużenie Starachowic?
Tu pan Andrzej Duda z Solidarnej Polski powiedział mniej więcej o tych kosztach. Myślę, że to z tego, co usłyszałem przed chwilką, to jest
Tak, możemy te dane nawet jeszcze doprecyzować. Tutaj mamy kilka innych statystyk, jeżeli będzie okazja,
Mhm.
I to są,
Proszę, pan Marek
to jeszcze.
to są dane, które przedstawiał między innymi Tygodnik Starachowicki i Tygodniki Skarżyski, Konecki, dlatego że to jest porównanie tych trzech miejscowości, w których działają tygodniki.
Materek.
Ja sięgnąłem również do danych, ponieważ tygodnik przeprowadził tą swoją analizę właśnie w oparciu o Skarżysko, Starachowice i Końskie. A ponieważ ostatnio toczyła się ta debata w mieście na temat tego, że zwalniane są osoby, czy to w Straży Miejskiej, czy możliwe, że będzie konieczność zwalniania pracowników Urzędu Miasta, to z ciekawości zadzwoniłem do kolegi z Ostrowca Świętokrzyskiego, aby zapytać o to, ile w jego urzędzie miasta wynosi zatrudnienie, jeśli chodzi o ilość osób, tak? A to jest może nie do końca, nie, nie chcę, żeby być tak zrozumiałym, że to jest jedyny problem, tak, zatrudnienie w Urzędzie Miasta czy w placówkach podległych, ale, ale to jest jeden z wskaźników, tak, dlatego, że tutaj pan Andrzej mówił o tym, to, to postanowiłem o tym powiedzieć.
Tak, rozumiem. Mhm.
I jeśli chodzi o Ostrowiec Świętokrzyski, czyli miasto, które ma siedemdziesiąt dwa tysiące mieszkańców, e, zatrudnienie w Urzędzie Miasta wynosi dwieście dwie osoby. W Starachowicach, gdzie mamy pięćdziesiąt trzy tysiące obywateli, to zatrudnienie to dwieście dwanaście osób, czyli dziesięć osób więcej w porównaniu do tego, że mamy dwadzieścia tysięcy obywateli mniej, tak?
Mhm. Więcej. Mniej.
I trzeba sobie zadać pytanie, no, czy, mia- czy miasto, czy miasto jest od tego, aby likwidować bezrobocie W sposób taki, żeby zatrudniać więcej osób w Urzędzie Miasta bądź w placówkach podległych Urzędowi Miasta, czy miasto jest od tego, żeby tworzyć warunki dla przedsiębiorców, dla biznesu, po to, żeby przedsiębiorcy, ten prywatny kapitał mógł być inwestowany tutaj w sposób dobry, tak żeby mieszkańcy mieli możliwość znalezienia pracy.
Czyli jest pan za...
Myślę, że w tym kierunku powinno miasto zmierzać, a nie w przeroście administracji. No bo niestety, ale, ale trzeba sobie powiedzieć, że, że w porównaniu do miast większych od nas, to, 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 to zatrudnienie jest duże.
Sąsiednich, tak.
Myślę, że tyle. Zadłużenie miasta też stąd się bierze, że właśnie nie inwestowano wszystkiego w środki zewnętrzne, które mogły być współfinansowane, czyli tam, gdzie mogły być te środki budżetu miasta z, z budżetu przeznaczane jako wkład własny, tylko w stu procentach finansowano z pieniędzy budżetowych, tak? Skutek jest taki, że mieliśmy mniej inwestycji, ale sfinansowanych z budżetu miasta, a wtedy gdyby te środki były w, inna, w inny sposób wydatkowane, czyli byłoby to dywersyfikowane w ten sposób, że byłyby traktowane jako wkład własny, mielibyśmy więcej inwestycji zrealizowanych i teraz nie musielibyśmy się bać, bo pan o to wcześniej pytał, czy mamy się bać. No to jeśli mamy się czegoś bać, to właśnie tego, że nie będzie pieniędzy na kolejne inwestycje w mieście, które są potrzebne, bo brakuje parkingów, brakuje e, różnych innych rzeczy.
Różnych innych. Proszę o odpowiedź na to samo pytanie pana Andrzeja Dudę.
Szanowni Państwo, kwestia zadłużenia Starachowic jest bardzo podobna do, do zadłużenia innych miast, to już o tym mówiliśmy. W jednym jest trochę więcej, w drugim jest trochę mniej, ale co jest istotą? Ja sądzę, że, że głównym czynnikiem jednak jest to, że miasta starają się inwestować, pozyskują, pozyskują kapitał. W ostatnim czasie mamy te dobrodziejstwa funduszy, z których można pozyskiwać. No minusem tego typu, tego typu dobrodziejstwa właśnie jest to, że przeważnie trzeba mieć wkład własny. I tutaj Starachowice nie są wyjątkiem, bo właściwie większość gmin w Polsce ma podobny problem. Czyli żeby zainwestować, jest potrzebny wkład własny, zwykle miasta tego wkładu własnego nie mają, zadłużają się.
Nie posiadają, tak.
No i to jest jakby główny czynnik. Oczywiście otwartym jest pytanie, czy, czy te pieniądze można było wykorzystać lepiej czy gorzej. No my sądzimy, że są pewne kierunki, w których można było je wykorzystać lepiej. Chociażby na przykład środki tak zwane miękkie, gdzie, w, gdzie miasta nie potrzebują już tak dużego wkładu, a w niektórych wypadkach właściwie nawet nie ma tego wkładu własnego, a można je bardzo dobrze na przykład wykorzystać w stronę gospodarki turystycznej. To jest bardzo u nas zaniedbana dziedzina, a bardzo ważna. Sądzę, że, że to w tą stronę by się można było ukierunkować.
Według pana.
Tak, tak. A, a jednocześnie to, o czym mówiłem na samym początku, podstawą, główną podstawą zadłużenia Starachowic i, i miast w ogóle sąsiadujących i ogólnie miast w Polsce chyba są kapitały, kapitały, które można pozyskać fundusze unijne.
Moim zdaniem zadłużenie Starachowic wynika z tego, że była źle Źle było prowadzone po prostu zarządzanie finansami miasta. Prawdą jest to, że, że większość miast w Polsce jest zadłużonych, ale tak naprawdę u nas tutaj w Starachowicach władza myśli o, o, o pieniądzach, które mają wpływać dla niej, niż o tych, które po prostu mają być z korzyścią, z korzyścią dla, dla mieszkańców. Chybione inwestycje, takie jak na przykład Galeria Skałka, która jest, która tak jak pan powiedział, pochłonęła czternaście milionów, a którą, jak ja pamiętam, spółka Manhattan Biz chciała sama wybudować. Prosiła wtedy tylko o działkę i koszt wtedy budowy takiej galerii oscylował w granicach pięciu milionów. Wtedy były to duże pieniądze, tak jak dla ludzi zwykłych, tak? Bo to było wtedy około osiemdziesięciu przedsiębiorców w Starachowicach, którzy chcieli tą galerię, tak jakby po tym dawnym Manhattanie, który szpecił, chcieli sami wybudować. No, miasto na to nie przystało. Yy, także po prostu te czternaście milionów zostało wyłożone i nigdy, nigdy już można powiedzieć to naprawdę z czystym sumieniem, nigdy te pieniądze się nie zwrócą i nigdy ta galeria nie będzie zarabiać.
Chybiona inwestycja według Pana.
Bardzo chybiona inwestycja, tak, która mogła mm, zwiększyć miejsca pracy w Starachowicach, yy, bo naprawdę no, mogło się to rozwinąć wszystko. No, mówię, tutaj wydaliśmy czternaście, czyli już wiemy na przykład, gdzie czternaście milionów zostało wydane, których, mówię, których miasto nigdy nie odzyska, bo w tej chwili ta galeria świeci pustkami, została zaprojektowana przez kogoś, kto, kto robił to pierwszy raz, projekt tego budynku, nikt tego nie konsultował z, handlo, z handlowcami. No zostało to po prostu zrobione tak, no wygląda to jak, jak po prostu piramida, no człowiek wejdzie gdzieś tam na górę i może zginąć. No także no to taka jedna inwestycja. No druga mm, inwestycja taka, która też była nie do końca chybiona, na, na pewno bardzo dobrą, to był basen, no, w który w tej chwili miasto dokłada cały czas, tak? Było to bardzo dobrą inwestycją, y, która pokazuje, bo zainteresowanie tym basenem w tej chwili w Starachowicach i, i w okolicy jest bardzo duże. Ludzie przyjeżdżają nawet ze Skarżyska czy, czy, czy z Radomia nawet na, na nasz basen, tylko że po prostu on w tej chwili nie mieści tylu ludzi chętnych, którzy chcą z niego korzystać, bo po prostu no, jest za mały.
Z okolicznych. Za mały, za mało ma powierzchnię.
Za mały. Może uważam, że powinien być może płytszy, a szerszy. Gdyby doszły na przykład trzy tory, ten basen może by zaczął zarabiać. No, a w tej chwili on, jak wiemy, chyba około stu tysięcy miesięcznie po prostu przynosi strat. No, także mówię, no tak, no czyli to, to wszystko, mówię, no było robione i, i w tej chwili naprawdę, no trzeba było się nad tym naprawdę pochylić i, i, i zobaczyć, czy to wszystko, mówię, co było robione w mieście, było robione tak naprawdę z rzetelnością dla mieszkańców, czy po prostu no, dla czyjegoś widzimisię, no.
I to też poniekąd przyczynia się do zadłużenia Starachowic według Pana. Rozumiem.
Jest.
Myślę, że basen jest naszą taką, nie, niewiele mamy w Starachowicach takich perełek, a, a jeżeli chodzi o kwestię basenu, z czystym sumieniem możemy wszystkich mieszkańców gorąco na basen zaprosić. Nie jest tak, nie jest dużo w Starachowicach takich miejsc jak basen, a, a na
Ale mógłby być troszeczkę
W
basen, na basen polecam.
większy.
końcu sport to zdrowie, jak...
Chociaż zgadzam się z tym, o czym Pan mówił, że rzeczywiście basen mógł być większy, mógł być inny, oczywiście, że tak, ale jest niezły. Ja z czystym sumieniem osobiście Państwa zapraszam, można popływać.
W końcu sport to zdrowie, jak mówi jedno z mądrych
Tak.
Oczywiście, że tak.
przysłów.
Inwestycja, mówię, bardzo, bardzo potrzebna. Tylko mówię, można było to troszeczkę moim zdaniem rozwiązać. Byłoby to na pewno z korzyścią większą.
Przechodzimy do kolejnego pytania, które dotyczy sfery politycznej. Jak ocenia Pan obecną sytuację polityczną w Starachowicach? Pan Marek Materek, Platforma Obywatelska.
Chwilkę przed wejściem tu do Państwa w dniu dzisiejszym wysłuchałem informacji w Radiu Kielce o tym, że trzydzieści pięć osób opuszcza Sojusz Lewicy Demokratycznej. No mamy to do siebie w Starachowicach, że jakoś y, trudno zapanować nad tym, żeby tu wreszcie było tak normalnie, jeśli chodzi o politykę, żeby ta polityka lokalna była prowadzona na zasadzie współpracy, debaty merytorycznej, tylko jest taka ciągle przepychanka pomiędzy jednymi a drugimi, walka, walka, dosłownie walka, a tymczasem to powinna być tak naprawdę konkurencja na programy, na pomysły dla Starachowic, tak, takie, które będą miały jakiekolwiek przełożenie na bezpośrednio na życie mieszkańców czy miasta, czy powiatu, tak?
Walka po prostu wielka.
A mam wrażenie, że tak naprawdę od dobrych kilku lat nie dzieje się nic innego, jak tylko właśnie nawalanka pomiędzy jednymi a drugimi, która niczego dobrego tak naprawdę miastu nie przynosi.
Ugrupowaniami.
W tym tygodniu zakończył się proces oskarżonego prezydenta, tak? Mamy pewien okres za sobą, zamknięty, oby to się skończyło dobrze, czyli później kolejne kroki, zmiana władzy miasta.
Wyrok nieprawomocny.
Wyrok nieprawomocny, ale wiadomo jaki, czyli korupcja została w sposób jednoznaczny potępiona, tak? Jeśli chodzi o sytuację polityczną w pozostałych partiach, no tak jak mówiłem, zamiast debaty merytorycznej mamy ciągłe przepychanki.
Czyli Pana zdaniem wspólne rozmowy między partiami politycznymi, ugrupowaniami powinny prowadzić do lepszego rozwoju Starachowic. To się przyczyni według Pana.
Tak, ja uważam, że brakuje właściwie y, takiej rozmowy y, na tematy merytoryczne, tak? Jest ciągły spór pomiędzy jednymi a drugimi, a nie ma tak jakby woli y, z różnych stron do tego, żeby y, wyjść do tego swojego konkurenta politycznego I rozmawiać na temat merytoryczny, tak? Jeśli mamy jakiś pomysł, to chcielibyśmy uzyskać wiedzę, czy druga strona jest za, czy przeciw, czy akceptuje, czy jest przeciw, czy ma jakiś inny pomysł, ale tak naprawdę kończy się tym, że jeśli ktoś zgłasza pomysł, a, a słyszy to konkurent, no to dla zasady warto skrytykować tamten pomysł lub się obrazić.
Akceptuję, tak, czy, czy ma swoje koncepcje, dokładnie tak. Lub się obrazić.
To jest jakaś taka moda, gdzie szczerze powiedziawszy z zewnątrz jest to bardzo, bardzo źle przyjmowane. Właściwie Starachowice są postrzegane na zewnątrz no tylko jako to miasto, które jedynie z czym się kojarzy obecnie, to z korupcją. Już nie ze Starami, już nie z, z, ze Starem Starachowice, tylko tak naprawdę z korupcją, tak?
Tak. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące trzecim roku.
Tak, i później jest twórczo, było niestety twórczo rozwijane i kontynuowane. I jeśli była w pewnym momencie taka szansa, i przynajmniej ja w to wierzyłem, że po aferze starachowickiej tej pierwszej, kiedy prezydent doszedł do władzy, była taka nadzieja, że to wszystko się zmieni, że ten wizerunek jeszcze uda się odbudować miasta.
Odwrócić, tak.
No to się nie dość, że nie udało, to jeszcze tak naprawdę te ostatnie wydarzenia poszły w zupełnie innym kierunku.
W drugą stronę się.
I mamy sytuację taką, że właściwie było to twórcze rozwinięcie polityki, która była wcześniej prowadzona. Twórcze w cudzysłowie oczywiście, to sarkastycznie mówię. Szkoda. Szkoda, bo tak naprawdę to nic dobrego dla miasta i mieszkańców nie przyniosło.
Sprawdziło się przysłowie, że historia lubi się powtarzać, tylko w innym wydaniu.
Niestety. Niestety.
W innym wydaniu.
Mhm.
Proszę, pan Andrzej Duda, jego ocena sytuacji politycznej obecnej w Starachowicach.
Mhm. No, szanowni Państwo, jak najbardziej tak, czyli częściowo chcę się tutaj zgodzić z panem Materkiem. Na tą sytuację polityczną w Starachowicach chciałbym spojrzeć z dwóch stron. Obydwie są niestety bardzo negatywne, tak? Bo jedna, o której wiemy, to to, że korupcja, czyli partie polityczne są mało stabilne kadrowo, personalnie, podejmowane decyzje są w oparciu o chwilowe sojusze. Te, to raczej nie buduje dobrego wizerunku miasta, wręcz przeciwnie, go ośmiesza. Druga, druga strona, druga strona jest w sumie, można powiedzieć, jeszcze gorsza, bo sytuacja elit politycznych przekłada się bezpośrednio na obywateli. I proszę zauważyć, że w Starachowicach mamy bardzo duże bezrobocie. Ono jest na poziomie siedemnaście i pół procent, przy czym na przykład w województwie świętokrzyskim ogólnie jest, jest o wiele niższe, bo jest ponad czternaście procent. Czyli widzimy, że, że ta strona, z jednej strony elity polityczne, które się kłócą i powodują to całe zamieszanie, bardzo negatywny, bardzo zły wizerunek Starachowic, a z drugiej strony widzimy, jak ta sytuacja bezpośrednio przekłada się na obywateli. Ja mam wrażenie, że, że po prostu te elity polityczne, mówię tutaj w cudzysłowie oczywiście, elity polityczne, tego nie widzą. I, i to jest, to jest bardzo duży, bardzo duży problem. W tą stronę bym chciał władzy zasugerować, żeby jednak spojrzała na dół czasem i, i popatrzyła na zwykłych ludzi.
Czyli według Pana po prostu władza ma duży wpływ na to, jak kształtowane są poglądy społeczeństwa tego lokalnego w naszym mieście.
Tak, to jest chyba oczywiste, że... Tak, tak, uważam, że ma bezpośredni, bezpośredni wpływ, a w ostatnim czasie ten wpływ jest po prostu bezpośrednio negatywny. Tutaj trudno użyć innego sformułowania, władza negatywnie wpływa na, na obywateli.
Rozumiem. Dziękuję za tą odpowiedź. Teraz proszę pana Krzysztofa Makowskiego, Ruch Palikota. Jego ocena obecnej sytuacji politycznej w Starachowicach.
Sytuacja w Starachowicach jest bardzo w tej chwili ciężka. Z tego względu, że mamy władzę praktycznie lewicowo-prawicową, a opozycję prawicowo-lewicową. W tej chwili się to wszystko wymieszało, tylko że no, można na to spojrzeć w ten sposób, że przecież tak naprawdę y, strona, która jest w tej chwili opozycją, jeszcze no, kilka lat temu w mieście sprawowała władzę. No i teraz y, tak naprawdę no, jak się ma to wszystko do, do tego wspólnego, że każdy dba w tej chwili o mieszkańców. No wychodzi na to, że tak naprawdę elity rządzące czy, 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 czy kluby no, dbają tak naprawdę o siebie, no, nie myślą o mieszkańcach, myślą o tym, jak, jak po prostu samemu zaistnieć, yy, pokazać się i tak naprawdę to, to wszystko takie robione na pokaz, że dla mieszkańców, czy tak, to, to wszystko jest taką troszeczkę jedną wielką obłudą. No referendum pokazało, że mieszkańcy tak naprawdę mm, nie bardzo się...
Akceptują to, akceptują.
No nie, nie akceptują, proszę pana, bo pokazało to w ten sposób, że y, nikt się nie przygotował do tego referendum. To referendum może było tak zrobione, jak zawsze tam byli przedstawieni Polacy, że rzucili się na czołgi, tak? Y, może był czas do tego, każdy wiedział, że to referendum ma się odbyć. Był czas do tego, żeby się do niego przygotować, zrobić je w odpowiednim terminie. No, no teraz, tak, no w tej chwili to, to wszystko, na przykład my do tego referendum też byliśmy za.
Zostało zorganizowane w sierpniu, kiedy połowa mieszkańców wybywa na urlopy.
My jako klub Ruchu Palikota Starachowice zrobiliśmy ulotki swoje, też przyłączyliśmy się do tego referendum, bo uważaliśmy, że to referendum jest bardzo potrzebne. Tylko że może, może trzeba było bardziej ludzi uświadomić do tego, jakie skutki to przyniesie nieodwołanie prezydenta, które w tej chwili tak naprawdę się ciągnie, a to było, ile brakowało? No trzy tysiące chyba osób brakowało chyba, żeby to referendum się powiodło. No, no ludzie mówią, no chyba tak naprawdę społeczeństwo ma dość ogólnie tej władzy. Może nie mówmy, że czy rządzącej, czy opozycji. Jest w tej chwili bardzo bierne, no każdy, każdy chce żyć, prawda? I, i, i ma swoich problemów dużo. A władza, mówię, no władza jak na, jak na, na dzień dzisiejszy po prostu w niczym nie pomaga, no. Taka jest prawda, no. Jest ciężko, no sytuacja polityczna w mieście jest bardzo ciężka. Starachowice są miastem nieobliczalnym, nie wiemy, jak się potoczą wybory, tak naprawdę, no wszyscy czekamy na kolejne wybory po tym, że, że został wyrok, no nieprawomocny, no ale wszyscy czekamy na to, że te wybory muszą być. To będzie sprawą nieuniknioną raczej. I tak naprawdę <laughs> nikt nie wie, kto wygra kolejne wybory. No. Nie ma tak, że na przykład w tej chwili opozycja ma większość w mieście.
Nie ma, nie ma takiej po prostu w tej chwili yy, yy, takiej, no jakby no alter...
Alternatywy jest Solidarna Polska.
No, <laughs> Ruch Palikota, no wiadomo, tak, <laughs> ale mówię, no na, na dzień dzisiejszy z tych klubów, bo tak naprawdę no, ani Ruch Palikota, ani Solidarna Polska nie jest w mieście w tej chwili y, partią, która mm, może w czymś tak naprawdę y, decydować, tak?
Przejąć władzę, czy
Tak, y, znaczy przejąć władzę, no uważamy, że przejmiemy, ale na, na dzień dzisiejszy nie, no tak naprawdę no nic nie możemy, no. I, i są tutaj inne partie, które, które w tej chwili no muszą coś robić, no. A czy robią to dla ludzi? No to mówię, no ludzie tak to oceniają, no jak, jak, jak się powiodło referendum, czy jakie jest po, po prostu poparcie społeczne, no.
osobiście jako, osobiście jeszcze za chwilkę oddam panu głos, panu Marku, Markowi Materkowi.
Można odnosić.
Jeszcze właśnie a propos referendum i wczorajszej, czyli decyzji sądu, wyroku sądu z trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Jest pan zadowolony z wyroku sądu jako przedstawiciel ruchu Palikota odnośnie pana prezydenta Wojciecha B?
No tak, znaczy jesteśmy zadowoleni, no ja mogę powiedzieć też, no jako, jako obywatel miasta, no uważam, że no ten wyrok jest taki, no jaki powinien być, no. Było przewinienie, jest kara, no to na to nie ma wpływu, tak? No w tej chwili, no mówię, my jesteśmy za, no uważamy, że no szkoda, że się to nie, nie odbyło tak, że mówię, no że są te w tej chwili no dalsze przepychanki w mieście, no może by to, mówię, gdyby to referendum, gdyby było, ktoś się do tego przyczynił bardziej, żeby to referendum naprawdę ludzi, jak to się mówi, porwało i, i ludzie by poszli, zagłosowali, no, no widocznie no nie widzieli po prostu alternatywy, no i, i to nie to, że popierają y, byłego prezydenta, tylko po prostu no nie interesowało ich to za bardzo.
Oddaję głos panu Marku, Markowi Materkowi.
Pan Krzysztof właściwie w ostatnim zdaniu powiedział to, o czym ja chciałem powiedzieć, czyli bo panowie mówiliście o tym, o przyczynach tego, dlaczego referendum nie wyszło, że może połowa mieszkańców pojechała na wakacje, e, reszta wolała zostać w domu i dlatego referendum nie wyszło. No wydaje mi się, że trochę było inaczej, tak? E, nie ma takiej sytuacji, że połowa mieszkańców Starachowic wyjeżdża na wakacje i akurat ostatnie dni sierpnia to są te dni, kiedy starachowiczanie tłumnie wyjeżdżają na wczasy w Egipcie czy w Tunezji.
Wyjeżdżają, tak.
No tak nie jest. Po prostu była sytuacja taka, że brakło cał- bardzo niewiele do tego, żeby prezydenta odwołać, ale wydaje mi się, że większość osób, która pozostała wtedy w domu, pozostała dlatego, że nie czuli, że zmiana na stanowisku prezydenta, czyli to, że oni zagłosują za odwołaniem prezydenta, nie czuli jakiejś realnej alternatywy dla tego, czyli nie czuli tego, że będzie, że coś się zmieni na lepsze, tak?
Tak. Polepszenie.
Tylko właśnie dominuje już to takie przeświadczenie w Starachowicach, że chyba już właśnie no, mamy to, co mamy, ale lepiej być nie może. To jest przykre, że już doszliśmy do takiego momentu, że większość ludzi straciła wiarę w to, że może być lepiej.